Było tak, że nie wolno się było pójść położyć, spać. Tym bardziej rano nie wolno było zacząć dnia, dopóki z wszystkimi obecnymi w domu nie pożegnałeś się na wieczór i rano nie przywitałeś. To takie naturalne. Ale jestem po to, żeby i tobie pomóc do zbawienia. Podaję ci rękę. Kiedy się wychodziło z domu, to trzeba było podejść, jeśli była mama, jeszcze nie pracowała, nie poszła do pracy, czy ojciec na służbę, to trzeba było podejść i poprosić o znak krzyża na czole. I do dzisiaj pamiętamy, że nawet jak już spaliśmy, a rodziców nie było, to czuliśmy, że podchodzą do nas i robili nam śpiącym już znak krzyża na czole. Jak szedłem na randkę, to jak nie było rodziców, to najstarszy brat albo ktoś, kto był w domu, robił nam na czole znak krzyża. Wszystkie randki były udane. Do dzisiaj nawet jako ksiądz mogę moim byłym dziewczynom mogę patrzeć prosto w oczy. Wydawałoby się taki prosty znak, a jak potrafi nas wspinać po drodze, po tej drabinie Jakubowej ku niebu. Moja miejscowość była lepsza niż ci tutaj, w tej, w której był Jezus, bo oni za dobro Jego wyśmiewali Go. A tak zróbmy sobie jeszcze króciusieńko rachunek sumienia w tych naszych codziennych rekolekcjach. Ile razy wyśmiewałem Jezusa? W moim mężu, w mojej żonie, w moich dzieciach, w moich rodzicach. Ile razy upokarzałem Jezusa, myśląc o nich źle. <clears throat> Ciekawi jesteście, jakie było śniadanie u mojej babci w Gdyni? Zawsze była delikatna jajecznica z niedużą ilością kawałków czy kiełbasy, czy mięsa. A jajecznica była zdrowotna, bo najpierw trzeba ściąć białko, a potem na białko wylać żółtko. I nie żeby było na twardo, tylko żeby było takie miękkie, dobre. A Pan Jezus jest taki suchy, suchy chleb, ale jak smaczny. Do Niego się wychowywaliśmy. Ile ludzi nas wychowywało do przyjęcia tego suchego kawałka chleba. I do dzisiaj mamy to pragnienie. I teraz będę surowy. Niech wam źle będzie, jakbyście nie pragnęli Komunii Świętej. Bo po co były te wszystkie od młodości, od dzieciństwa przygotowania? Po jakie licho przychodzisz do kościoła, jak nie idziesz do Komunii Świętej? Tylko daj, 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 Panie Boże, a jak Pan Bóg daje siebie samego, to mówisz nie. No i dobrze, że się z nas wyśmiewają, bo tacy jesteśmy niekonsekwentni. A Jezus ujmuje nas za rękę i wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Czy dzięki nam rozchodzi się wieść o Jezusie po całych Międzyzdrojach?
Panu Bogu, który jest dawcą wszelkich darów, przez wstawiennictwo świętego Jana z Dukli przedstawmy nasze prośby. Módlmy się za wspólnotę Kościoła, do której z dumą należymy, aby napełniona obecnością Ducha Świętego wzrastała w świętości. Ciebie prosimy. Módlmy się za zakony franciszkańskie, aby cieszyły się licznymi i świętymi powołaniami i gorliwie realizowały swoją misję w Kościele i w świecie, szerząc pokój i dobro. Ciebie prosimy. Módlmy się za przeżywających kryzysy duchowe, które te osoby nie potrafią wspinać się do nieba, aby z ufnością szukali drogi do miłosiernego Boga. Ciebie prosimy. Módlmy się za odpoczywających na wakacjach i urlopach, aby wzmocnili swoje siły do pełnienia codziennych obowiązków. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, wśród nich za Stefanię, za naszych najbliższych, aby po trudzie ziemskiej pielgrzymki zostali przyjęci do wspólnoty świętych. Ciebie prosimy. I za nas módlmy się, obecnych na mszy świętej, abyśmy przez pokorę i cierpliwość, przyjmując Komunię Świętą, sakramentalnie czy choćby tylko duchowo, budowali Królestwo Boże na ziemi. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, który obdarzyłeś świętego Jana z Dukli niezwykłą pokorą i cierpliwością, przyjmij nasze modlitwy, które do Ciebie zanosimy za jego przyczyną. Przez Chrystusa Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, owoc ziemi naszej pracy, który Tobie przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Panie, Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, owoc winnego krzewu i naszej pracy, który Tobie przynosimy, aby stał się dla nas napojem duchowym. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy, oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na cześć chwały, a także na pożytek nasz. Panie nasz Boże, przyjmij tę zbawienną ofiarę, która świętemu Janowi z Dukli dała pokorę i cierpliwość w przeciwnościach. I oddal od nas ducha wyniosłości, abyśmy dzięki Twojej łasce mogli zostać wywyższeni w wiecznej chwale. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu, Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie, Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. W świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia.
Uświęć te dary uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. I oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Andrzejem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj o Twojej służebnicy Stefanii.